Dzisiaj będzie o największej działaczce pro-life. Maryja, Matka Stworzyciela, Matka Zbawiciela. To takie niezwykłe. Bóg stworzył wszechświat, a potem ukrył się pod sercem młodej dziewczyny z Nazaretu. Maryja przez dziewięć miesięcy nosiła swojego Stwórcę i Zbawcę pod swoim sercem. Potem przez ponad trzydzieści lat troszczyła się o Niego w domu w Nazarecie. Jej oczy skupiły się i wyobrażały sobie, jak będzie wyglądało jej dziecko przez te dziewięć miesięcy oczekiwania. Ale dla Maryi ciąża nie było tylko wydarzeniem mistycznym. To było przeżycie bardzo dramatyczne. Maryja, mówiąc Bogu tak, zdawała sobie sprawę z tego, że Józef może tego nie zrozumieć, że może ją odrzucić, posądzić o zdradę, o cudzołóstwo, że może zostać ukamienowana i stracić życie, że straci Józefa, straci dziecko i utraci życie. A jednak decyduje się powiedzieć Bogu tak. Decyduje się, aby to życie przyjąć. Pierwsza w historii działaczka pro-life. Maryja doskonale rozumie wszystkie młode dziewczyny i te kobiety, które nagle odkrywają, że są w ciąży, której nie planowały, którym jest bardzo trudno przyjąć ten dar nowego życia, które nie mogą pogodzić się z tym niespodziewanym macierzyństwem. Ona także drżała, ona także się bała, być może nawet nie spała po nocach. Może miała perspektywę, że będzie musiała wychowywać Jezusa sama. Co będzie, jeśli Józef ją odrzuci? A jednak zaufała dawcy życia. Zaufała temu, któremu zawdzięczała to nowe życie i się nie zawiodła. Obronił ją i ocalił ją. Ty także dzisiaj możesz zaufać bezgranicznie Bogu w momentach trudnych i nieprzewidzianych. Każda kobieta, jeśli będzie chroniła nowe życie w niej, może być pewna, że Bóg jej nie opuści.